Mam na imię Paweł, to jest moja żona Ola. Jesteśmy małżeństwem od 4 lat.
Przyjechaliśmy z takim trochę różnym nastawieniem. A jak przyszło co do czego, to zaczęliśmy się zastanawiać, czy my aby chcemy jechać. Nas trochę takie zwątpienie ogarnęło. I pomyśleliśmy, że może się uda właśnie uzyskać jakieś odpowiedzi na nasze pytania. Może się uda jakieś światło uzyskać od Pana Boga. Ja osobiście liczyłam na to, że mnie Pan Bóg trochę łokciem trąci i powie, no czuwam, czuwam, trzymam rękę na pulsie. Nie jest mi to obojętne, co się z wami dzieje. No i w tym sensie jakby ja osobiście czuję się uspokojona i cieszę się, że przyjechaliśmy na te rekolekcje, chociaż <clears throat> jakby tematy, które były poruszane, nie są nam obce. Ani temat naprotechnologii nie jest nam obcy, już się z tym zetknęliśmy. Jak również no, temat adopcji. Wydaje mi się, że to jest taki temat, który po prostu musi wypłynąć, nawet jeśli on jest odrzucany przez pewien czas, a tak było w naszym wypadku, że baliśmy się o tym rozmawiać. Przynajmniej ja się bałam o tym rozmawiać i reagowałam taką straszną paniką na to słowo. A teraz jakby przestaliśmy się tego obawiać i jakby między innymi też dzięki tym rekolekcjom jakby poczułam też to, że Pan Bóg chce, żeby moje serce się rozszerzyło, żebym była gotowa obdarzyć miłością nie tylko powiedzmy to dziecko, które ja sobie mogę wyobrazić, które sobie wymarzyć, że ja je sama urodzę, ale też to dziecko, które mogłoby przyjść od Pana Boga do mnie z zewnątrz, jakby nie przez moje ciało. I że to jest taka droga, na której stajemy się do Niego podobni. Myślę, że po prostu im bardziej ludzkie serce jest zdolne do miłości, tym bardziej się staje podobne do Pana Boga. I jakby to świadectwo, które tutaj było właśnie na temat adopcji, lekarze i ludzie, którzy zajmują się naprotechnologią, też mówią o tym, że adopcja to jest jakaś droga wyjścia, że to nie jest klęska, to nie jest porażka, tylko to jest inna jakaś droga wyjścia dla tych, którym się po prostu ta biologiczna droga nie powiedzie, że potrzebne jest to, żeby się z każdą trudną prawdą ostatecznie skonfrontować i stanąć z nią twarzą w twarz, jakby w towarzystwie Pana Boga i czując, że On mnie trzyma za rękę i że On mówi, dasz sobie radę, jeśli ja chcę, żebyś weszła na tą drogę, to ja Cię umocnię, ja Cię poprowadzę i dasz sobie radę.
Ja przyjeżdżałem tutaj na te rekolekcje z takim przeświadczeniem i taką trochę taką beznadzieją, że po co znowu jakby Powracać do tych trudnych tematów, że cały czas jakoś w sobie to przerabiam i tutaj mam jeszcze na ten temat jakoś się wypowiadać. No i tak jak z takim zdenerwowaniem tu przyjechałem. Wszystko mnie to drażniło do jakiegoś czasu, do czasu właśnie modlitwy, która tutaj była. Czułem sobie tak jakby ciężar, który jakoś jest we mnie i który domaga się, żeby to wykrzyczeć, żeby o tym powiedzieć. No i właśnie w czasie tej modlitwy mogłem to zrobić. Była to taka dla mnie wyjątkowa modlitwa i za to jestem wdzięczny Panu Jezusowi. Był to taki cukierek, który dostałem od Pana Jezusa właśnie tutaj na tych rekolekcjach. Też jestem wdzięczny za to dzisiejsze świadectwo pary, która adoptowała dziecko. Jakoś tak bardzo, bardzo wydało mi się to bliskie. Bliskie tym, co my przeżywamy, co jest w nas, o czym rozmawiamy na co dzień.
Jakby mam takie wrażenie, że jakby pod względem emocjonalnym dla nas obojga te rekolekcje były trudne. Oboje mamy jakiś taki ciężar w sercu, że coś nam jakby przeszkadza. A ja widzę takie przede wszystkim takie dwie bardzo cenne rzeczy. Cała ta wiedza, która została przekazana, no to jest razem z nią jakby przychodzi taka wielka nadzieja. To wnosi jakąś nową nadzieję, że jest jakieś w tym takie właśnie podejście, które raz, że ogarnia całego człowieka, a dwa, że właśnie jest takie, tak zatrzymuje się nad nim, że to jest jeszcze jakaś droga, którą warto wypróbować, chociażby po to, żeby móc sobie powiedzieć, zrobiłem wszystko, co było w mojej mocy. Nie możesz mi, Panie Boże, powiedzieć, no a miałeś jeszcze taką drogę, a z niej nie skorzystałeś.
Że jak Ola właśnie wspomniała mi o naprotechnologii,
Trochę oświetlę. Normalnie jest tak.
to jakoś tak sceptycznie na to patrzyłem, że kolejny, kolejny raz coś się ładujemy, co wymaga czasu, wymaga jakiegoś takiego wysiłku, kolejnych badań, jakichś obserwacji. Na początku zgodziłem się na to dla świętego spokoju. Dzięki tym rekolekcjom jakoś tak trochę się uspokoiłem, bo było takie przekonanie, że chyba niewiele możemy osiągnąć już w tym celu. Jakoś lepiej to już Jakoś przyjmuję w sobie.
Mi się przypomniało, co chciałam powiedzieć. Znaczy właśnie chodzi o tą adopcję, że ważne jest to, że o tym się mówi, że się pokazuje, że rodzice adopcyjni, ci, którzy jakby mają dzieci nie urodzone przez siebie, ale urodzone przez innych rodziców, że oni są też szczęśliwi, że adopcja to nie jest taka zmora, która gdzieś z kąta szczerzy zęby, że to nie jest taki strach, którego należy się bać, tylko właśnie, że to jest dla ludzi, że to nie jest nic nienormalnego, że to nie jest nic gorszego, że to nie jest gorszy rodzaj rodzicielstwa.
Że to daje szczęście, że można być szczęśliwym rodzicem.
I to wydaje mi się też właśnie, jak patrzyłam na tą rodzinę, która dawała świadectwo, że w pewien sposób jest to szczęście, nie chcę tu gradacji jakiejś stosować, ale w pewien sposób ono jest większe niż tego rodzicielstwa biologicznego, bo do niego trzeba po prostu dojrzeć. I jeszcze jedna taka cenna rzecz, wydaje mi się, że często takie małżeństwa, które mają problem z tą niepłodnością, im się często wydaje, że oni są sami. My na przykład mamy takie doświadczenie, jesteśmy w kręgu kościoła domowego i w tym kręgu jesteśmy jedynymi małżonkami, którzy nie mają jeszcze swoich dzieci. I to jest bardzo trudne doświadczenie, dlatego że ono nas oddala, jakby pomimo, że jakby generalnie są to ludzie nam bliscy i światopoglądowo, i wiekowo, i jeśli chodzi o wszelkie inne doświadczenia, i to są dobrzy ludzie, ale w pewnych momentach jest nam po prostu trudno, ponieważ te rozmowy, które dla nich są normalne, dla nas po prostu bolą. I tutaj jakby się doświadcza tego, że człowiek nie jest sam, że są jeszcze inni ludzie, którzy mają jakieś podobne historie, podobne problemy, czy może nawet większe. I to jest wielkie bogactwo. I dla mnie osobiście no to jest coś takiego, że warto tego doświadczyć. Naprawdę warto doświadczyć tego i spróbować się otworzyć i o tym, co najtrudniejsze dla nas opowiedzieć, bo właśnie doświadcza się od tych innych ludzi, oni się też otwierają, też opowiadają. I nagle się okazuje, że całe to cierpienie, że to ma po prostu sens. Że to się wszystko układa w jakąś całość, że się z tego tworzy jakaś droga, po której rzeczywiście nas Pan Bóg prowadzi. I za to chwała Panu.
Chwała Panu.